Dobra, jemnę tutaj.
Widzę, jak lecę.
Gdzie lecisz? Właśnie ja ciebie nie widzę. Adrianno! Miłości mojego życia. Gdzie jesteś? Nie ma. Trudno, znajdę inną.
Gdzieś w las mnie zostawił.
W lesie? O jest, leci! Leci, leci! Dzień dobry. Okej, pod czym się, pod tabulatorem jest, o. Dzień dobry. Wow! Faktycznie mamy pochodnie. Wow. Ale jesteś ruda. Z latar-, spod latarni cię urwało. Zrobię ci latarnię, nie bój się. Ekwipunek tak. Musisz, masz ptaszora takiego wielkiego?
No ja tego nie czytam, bo nie wiem czytać po angielsku.
A czyli masz polską wersję językową.
Dwa serio?
No. Jak biegasz, to sobie ten, yy, no, bieganie sobie. <gasps> Poziom umiejętności skok. Jej! O, przepraszam, jestem bardziej inteligentny. Co mam zrobić, bo, bo coś tam miałem zrobić. A, mam tu tunikę mam. Pod tabulatorem masz y, ekwipunek, co nie?
Ja jestem głodny chyba nawet.
Ja też. Właśnie to jest coś takiego, że im więcej masz najedzenia, tym więcej masz życia. Więc to jest coś takiego, takie śmieszne. A, a tutaj jak naciśniesz na to, to nam się pojawi, gdzie jest pierwszy boss. No i masz mapę i na mapie możesz sobie za-, znaczniki dodać. Dzik. No, bo z dzikiem jeszcze nie umiem walczyć, znaczy umiem walczyć. O, mam, mam te jagódki, chodź. Weź sobie jedną jagódki, malinkę. O, to są te! Takie krzemienie, przy wodzie są krzemienie. Chodź, zobaczysz, patrz. Bo tutaj są takie krzemienie i z nich można wytworzyć lepszą broń. I, i no, widzisz tam w wodzie na przykład jest taki biały, widzisz, weź sobie. I jesteśmy przyjaciółmi, prawda? Ty to zabrałeś mi gałąź. <laughs> Gra, która dzieli. Walka o... Jezu! Jezus! Szeszonek! Szarełek. Chodź, bije się.
Czy to kiedyś mi nie nazwałeś mi go Ukraińcem?
Pomóż. Tak? Bij, bij dziada. Kurde, skończyła mi się energia. O! O, wy, wypadła żywica, fajnie, będziemy mogli zrobić pochodnie. Uważaj, bo tam są żabki, żabki. Wiesz, żabki są groźne. Pod, a, pod X-em możesz sobie usiąść, jak ja. I wtedy szybciej ci się odpoczywa. Pod C, pod C masz kucanie.
Siądź, Mateusz.
Pod C masz kucanie. Smyram ci włosy.
Siądź, a nie posmyraj. Porozmawiajmy o Bogu.
We, weź popatrz się w tam w stronę y, oceanu. Ale romantycznie. Kiera, motyka, baba, goła, Marian, Paździoch, to pierdoła. Chodź, zetnijmy swoje pierwsze drzewo.
To wygląda tak fajnie. Odsuń się, bo <laughs> przez przypadek. I uważaj, bo drzewa zadają obrażenia. Jak spadną.
O, caranka przybyła.
Na łeb. To kucnij i spróbuj ją upolować.
Tak ty drzewo tniesz. Z pięć kilometrów dalej.
Więc.
O!
Świetnie.
Drzewo się na mnie wali.
Leci! Leci! A, fajnie.
Coś ci k***wa nie leci chyba, co?
No to trzeba dziabać. Bierz drewno tam z dołu, jak ci potrzebne. Będziemy mieli dużo drewna. Leci! Kurwa, baj. Drzewo. O. Mężczyzna musi się zająć czymś pożytecznym. Ty do garów. Ale dużo drewna mam. Uhu, raczej ja mam. <laughs> A ja. Jeszcze mogę ci pieniek wydać. Ja trochę jak Mojżesz wyglądam tą brodą. Przepraszam? <laughs> Przepraszam.
Może się nigdy nie zabił kobiety.
Będzie mój, mój pierwszy raz. Co do Adrianny się.
O, jeleń tam jest.
Widziałeś, kurwa? Gdzie? Kucaj. I pa patrz, y, zużywasz energię jak kucasz i musisz, jak się zmęczysz, widzisz, tam na dole jest energia, to się zatrzymujesz i ci się odnawia energia, tak? Stój, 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 cicho, cicho, cicho. Gra, w której możesz zakraść się na jelenia. Stój. Patrzy się na nas. Ej, stój. Chyba nas nie widzi. I hyc! Aha! Mamy żarcie! Trofeum z jelenia dostałem, a ty pewnie skórę i mięso, co nie?
O, dzika.
Dobra, a dzik, dzik to nas atakuje, więc... Więc mój... Młotek musimy wytworzyć. Wytworzę młotek. O, jest młotek. I teraz dzięki młotkowi można stworzyć młotku? Młotkowi. O! Ptaszor się pojawił. Dobra, wiem jak działa młotek, grałem już tą grę. Szkoda, że nie może włączyć, a może się da włączyć. Ej, co to jest? O to, widzisz jakieś... A, dobra, to ja wiem. To, to jest, są te, jak bo bossy tu są, co nie? I jak zabijasz bossa, to możesz... To tutaj się ołtarze stawia, tak? I się odblokowuje inny. Dobra, gdzie? Może tam na wo- pod, przy wodzie.
Kurde, Mateusz, jesteś po prostu inteligentnym człowiekiem.
To.
Tutaj się właśnie zrespiliśmy. Mówiłeś mi o tych bossach. Po paru minutach przychodzimy znów i patrzysz i mówisz, o, co to jest? O, tutaj się właśnie trofeum strawia od bossów.
Cicho. To ja mam siekierę w tym związku.
<laughs>
Ja tutaj chodzę i tylko będę marudzić, tak?
Tak, chcesz siekierę? Zrobić siekierę? Zrób se siekierę. Dobra, czekaj. Stwórzmy swoje pierwsze ognisko, jakiś obóz może. Gdzie, gdzie jest ładny jakiś obóz, żeby stworzyć?
Hmm, gdzie jest ładnie? No powiem szczerze, że się zastanawiam. Hmm, może pójdziemy gdzieś, nie wiem, e...
To brzmi jak taka typowa Karyna, kurde, z Lidla.
No nie wiem, może pójdziemy sobie...
Klasy.
Mm, o, patrz, jaka tu ładna górka jest.
<clears throat> Mówisz tutaj. W sumie dobra obrona będzie.
No, ale tam po drugiej stronie jest ładne morze, widać. Ale o tam też jest ładnie. To może zbudujemy cztery domki. Będzie ładnie tam i tu. Będziemy się tak przeprowadzać.
Dobra, ziemniak. <laughs> Bo cię boli, zamknij ryj.
<laughs> Byś widział, jaką ja minę robiłem, kiedy ja ten głos udawałem.
Zamknij się. <laughs> A potem, czemu mamy tak zbroję strasznie poharataną? Ty stworzyłeś młotek. To za pomocą młotka bierzesz młotek do łapy, trójka, u mnie to przynajmniej. Naciskasz prawy przycisk myszy i możesz budować sobie ognisko, na przykład jakiś tutaj ruszt, warsztat i inne przedmioty budowlane.
Tylko, że ja potrzebuję kamienia.
Tylko że musimy podkrywać.
Boże, jaki ja mam głos. Ja mogę powrócić do tej Karyny. No lepiej brzmiało.
Seksiaku! <laughs> Szukaj kamienia. A i z młotkiem nic nie możesz zbierać. Więc weź sobie...
Mężu, mam problem.
No.
Ja tego ogniska nie mogę wyłączyć.
No to nacisk, naciśnij ten przycisk, pod którym masz przypisany młotek. Albo wybierz inną broń.
O, dziękuję.
O.
O, ptak tu wylądował.
Mm, ptaszek.
Większy od twojego.
A, ha, a, patrzyłaś? A, dzik! Mięso, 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 mięso. A!
Już jak to komic.
Pewnie tego za, zażynanego dzika, kurde, z kilometra było słychać.
World save in trzydzieści minut. Co jest, kurwa?
Czemu ty masz po angielsku? Halo.
Ja mówię ci, jest, ja muszę wyłączyć i włączyć grę.
Nie. Muszę normalnie w ustawienia wejść i tam pozostałe i sobie zmienić polski.
Game reset in the resrudu when change launcher. Coś jeszcze?
A faktycznie, dobra, nieważne. Będziesz anglistą.
Mam nadzieję, że kocham angielski.
Tak. Co?
O ty k***o, to nie ty!
<laughs> To nie ty. A kto?
Kurde, odpalam se pochodnie, może znajdziesz. Tu ciemno jak w dupie.
Jakiś mnie krzat goni. E, pomocy mężu.
Wal, kurde, tył. Yy, pochodnią go. Pochodnią dziada. Pamiętaj o gardzie, żebyś trzymał gardę.
Gdzie jesteś? Serio się pytam, gdzie jesteś.
Zgubiłem się! A ty?
To idźmy do bazy, do, tam gdzie się respiliśmy.
Ja szukam kamieni. Czy znalazłeś jakieś kamienie? Czujesz chłód. Najgorzej.
Też to dostałem.
Pochodnia, pochodnia mi pali, co nie? Przy, przyszły wieści. O, jakiś ten gówniarz. A, uważaj na warunki pogodowe. Fajnie, ja znalazłem kamienie. Może ognisko sobie rozpalimy.
Ty, dziad mnie dalej goni.
Gdzie jesteś? Przy tej tej wieży? To jest szarzełek. Naucz się w końcu. Halo! Halo!
A ja jestem chyba jednak babą w tej grze i
Jesteś! Widzę cię! Uciekaj! Uciekaj, masz mało życia. Weź zjedz sobie coś. Przy, przyszedł macho, co nie? Uratować swoją ziomkę. Energia mi się skończyła.
Masz coś do jedzenia?
E, tak, grzyby. Dlatego jesteś kobietą, tak? No kurde, nie mogę trafić. Trudno się mówi. Trzymaj się gdzieś. Weź, przekoń sobie coś czy coś, nie wiem. Weź otwórz ekwipunek, może tam będzie, coś znajdziesz. Ale dostał w odbytnicę.
Mam zgniłe mięso.
W sam rów, powiem. To żryj. Nie, dobra, żartowałem, bo zginiesz jeszcze. O! Zaszlachtowałem gnoi. Cześć, córa.
Daj do jedzenia coś.
<laughs> Malinki? Zjadłem malinkę przez przypadek. Jak się dzieli? Jak się rozdziela? Tabulator? Nie. Uj!
Ja pier...
<laughs> Przepraszam.
Coś ty zrobił. Jak się rozdziela?
Przynajmniej nie jesteś już głodny. Wiesz co? Nacisnąłem prawy przycisk myszy w ekwipunku. <laughs>